Cześć, jestem Zetsu i w dzisiejszym materiale przygotowałem dla Was pięć mega porad, których prawdopodobnie nigdy nie słyszeliście, a które znacznie ułatwią Wam przygodę w świecie Genshin Impact. Skok w trakcie lotu. Zdarzyło Wam się kiedyś wykonać długi i wyczerpujący lot, chcąc zebrać wypatrzonego przez Was Oculusa, by po chwili okazało się, że finalnie minęliście go o milimetr? Mam dla Was poradę, dzięki której taka sytuacja być może już nigdy się nie powtórzy. Wystarczy, że będąc pod wiszącym w powietrzu Oculusem, wykonacie plunging attack, czyli atak z powietrza, dzięki czemu wasza postać uniesie się o kilka centymetrów, nim z impetem uderzy o ziemię. Niewrażliwość. Słyszeliście kiedyś o iframes? Jeśli nie, to już pędzę z wyjaśnieniem. Animacje umiejętności niektórych z postaci w Genshin Impact pozwalają im na krótki moment stać się niepodatnymi na nadchodzące ataki. Przykładem jest choćby Elemental Burst Barbary, Klee czy Qiqi. Umiejętne wykorzystywanie tej mechaniki jest niezwykle przydatne. Często potrafi uratować życie waszej postaci, czy uniknąć przerwania waszego komba. Rozbijanie skałek. Do szybkiego niszczenia skałek wcale nie potrzeba wielkiego miecza. Jeśli w waszym party nie ma akurat postaci z Claymorem, a natraficie na jakieś złoże pod ścianą, Plunging Attack znowu przyjdzie wam z pomocą. Wystarczy, że wespniecie się na niewielką wysokość i odrywając się od ściany wykonacie atak z powietrza, lądując na skałce. Regeneracja staminy w wodzie. Wiedzieliście, że istnieje sposób na regenerację staminy, będąc w wodzie? Jeśli z jakiegoś powodu bardzo nie chcecie przerywać swojej wodnej podróży, a przeczuwacie, że wasz pasek staminy opróżni się do zera, nim dotrzecie do celu, rozejrzyjcie się za najbliższą skałą. Po raz kolejny Plunging Attack okaże się dla was wybawieniem. Wystarczy, że będąc pod ścianą wespniecie się dosłownie na milimetr, by po chwili wykonać atak z powietrza. Powtarzając to kilka razy, zaobserwujecie, jak wasza stamina wzrasta. Szybsza eksploracja. Eksplorując świat Genshin Impact, często nie zwracamy uwagi na to, której naszej postaci używamy do biegania po świecie. Ale czy wiedzieliście, że niektórymi postaciami można przemierzać lokacje i pokonywać przeszkody nieco szybciej niż innymi? Dokładniej tymi wyższymi. Wierzcie bądź nie, lecz wzrost bohatera ma w tej grze znaczenie.
Jeśli zależy Wam na czasie w trakcie wspinaczki, bądź nie lubicie pływać w kałuży, starajcie się eksplorować waszymi wyższymi postaciami. W tym materiale to już wszystko. Mam nadzieję, że porady, którymi się z Wami podzieliłem, uprzyjemnią Wam trochę rozgrywkę. Jeśli ten film przypadł Wam do gustu, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, komentarza czy subskrypcji. Trzymajcie się i miłej gry w Genshin Impact.